Hej, hej! Witam o poranku na macie i dzisiaj popłyniemy sobie troszkę delikatniej i może trochę bardziej leniwie. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym, ściągamy łopatki, wyciągamy lekko kręgosłup. Ramiona luźno, mogą być na kolanach, mogą być po prostu opuszczone na nasze kostki. I bierzemy głęboki wdech przez nos i luźno wypuszczamy powietrze przez usta. Jeszcze dwa razy wdech i wydech. I ostatni raz wdech. Wypełniamy płuca maksymalnie. I wydech. Opróżniamy je do samego końca. Prostujemy nasze nogi, siadamy w rozkroku. Na tyle, żeby to było komfortowe na dzisiaj. I delikatnie drepcząc dłońmi, oddalając się nimi od naszego ciała, pozwalamy, żeby nasz tułów powolutku opadał do podłogi. Puszczamy luźno głowę między ramionami i pofalujmy tu sobie delikatnie z prawej na lewą. Oddychamy. Świadome, głębokie wdechy i świadome, długie wydechy. Może uda się podreptać dłońmi troszkę jeszcze dalej, delikatnie naciągając ramiona i boki. Powędrujcie sobie. I drepczemy dłońmi do lewej naszej nogi. Dłonie po obu jej stronach. I opadamy luźno do tej lewej nogi. I znowu pofalujcie sobie tutaj. Według własnych potrzeb dzisiaj. Poskręcajcie troszkę ciało. W jedną, w drugą. Popatrzcie, co może być przyjemne na ten poranek. Może przełożenie obu rąk po zewnętrznej stronie od tej nogi i dodanie jeszcze większego wygięcia i skrętu. A może nie. Może po prostu oprzyjmy nasze przedramiona albo dłonie po obu stronach nogi i pozwólmy, aby nasz tułów i głowa swobodnie do niej opadły.
I drepczemy w prawą stronę do naszej prawej nogi. I to samo tutaj, dłonie po obu stronach nogi. I pozwólmy, żeby tułów i głowa łagodnie opadły pod swoim ciężarem. Pofalujmy sobie tutaj, poszukajmy fajnych miejsc. Może przeniesiemy obie dłonie po prawej stronie od prawej nogi, dodamy lekki skręt, wygięcie. Popróbujcie. A może zostaniemy po prostu z rękami po obu stronach i pozwolimy, aby tułów i głowa swobodnie opadły do tej nogi. Nogi mogą być lekko zgięte, nie muszą być całkiem proste. Tak jak czujecie. I wracamy dłońmi do centrum. Drepczemy jeszcze przed siebie daleko, daleko. Wyciągamy ramiona, wyciągamy boki. I krok po kroczku dłońmi podchodzimy pod nasze ciało. Krzyżujemy nogi. Siadamy jeszcze na moment w siadzie skrzyżnym. Dłonie na kolanach, ramiona luźno. Ściągamy łopatki. I bierzemy głęboki wdech. Taki naprawdę głęboki. I robimy długi, luźny wydech. Prawą nogę zostawiamy zgiętą, lewą prostujemy w lewą stronę i skręcamy się w prawo. Prawa dłoń za plecy, lewa odpycha się od prawego kolana. I delikatny skręt w prawą stronę. Wdech wyciąga nasz kręgosłup, a wydech delikatnie pogłębia skręt. Odkręcamy się, kładziemy naszą dłoń albo całe przedramię wzdłuż naszej lewej nogi i pochylamy się do niej, nakrywając się ramieniem. I pofalujmy sobie tutaj, opuśćmy to ramię do przodu troszkę. Przesuńmy je do tyłu, otwórzmy cudownie klatkę, naciągnijmy wszystko. I znowu do przodu, może troszkę niżej. I znowu do góry, do tyłu. Powędrujcie sobie tutaj. Tak, jak czujecie, że będzie dla Was teraz dobrze. Tak jest.
I prostujemy się. Zamieniamy nogi. Lewa noga zgięta, prawa prosta. I obrót w lewą stronę. Lewa dłoń za plecy, prawa odpycha się od lewego kolana. I delikatnie skręcamy ciało w lewą stronę. Wdech wyciąga, wydłuża nasz kręgosłup. A wydech delikatnie pogłębia skręt. Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. I odkręcamy się, kładziemy naszą dłoń albo całe przedramię wzdłuż naszej prawej nogi i nakrywamy się lewym ramieniem. I znowu pofalujmy sobie tutaj. Powędrujmy tym ramieniem troszkę do tyłu, do góry, troszkę w dół. Tak, jak Wam ciało podpowiada, że będzie dla niego teraz najlepiej. Swobodnie. Cudowne naciąganie lewego boku. Fajne otwarcia. Wędrujemy. Tak jest. I prostujemy się. Zginamy prawą nogę w kolanie w prawo. Także są na taką zakładkę. Kładziemy lewą dłoń za plecami i wypychamy biodra do góry. Prawe ramię opada swobodnie, pomagając jeszcze otwierać cudownie klatkę. Oddychamy. Mocne wypchnięcie bioder. Na tyle, ile chcecie oczywiście. Ale jest to super przyjemne. I opadamy pupą. Zamieniamy ustawienie nóg. Zginamy je teraz w lewą stronę obie. I prawa dłoń za plecy. I wypychamy biodra do góry. Lewe ramię niech opada swobodnie za plecy. Super otwarcie, super wygięcie. Poczujcie je. I opadamy pupą na matę. Wypuszczamy nogi przed sobą, mogą być delikatnie zgięte w kolanach. I opadamy swobodnie całym tułowiem na nasze uda. Dłonie po obu stronach naszych nóg. I możemy próbować delikatnie je prostować na tyle, ile czujemy.
Głębokie, świadome wdech i luźny wydech. Jeszcze jeden oddech. I rolujemy się do góry. Przyciągamy prawą nogę zgiętą do brzucha. Poruszajmy nią troszkę z prawej na lewą. Złapmy stopę naszą lewą dłonią. Udo wsuńmy pod prawy łokieć i przyciągnijmy tę zgiętą nogę do naszego tułowia. Proste plecy, ściągnięte łopatki. Jak ktoś ma ochotę, można wsunąć tę stopę pod lewy łokieć, ale nie kosztem garbionych pleców. Najpierw proste plecy, później przyciąganie nogi. I też poruszajmy nią tutaj troszkę z prawej w lewo. I wypuszczamy tę stopę spod łokcia, jeśli była, łapiemy ją naszą dłonią. Prawa dłoń idzie za plecy i wyciągamy jak najbardziej nogę przed siebie, prostujemy ją w kolanie. Możemy się troszkę pochylić do tyłu, ponaciągać, troszkę bardziej do przodu. Powędrujcie. Poczujcie, co będzie tutaj dla Was najlepsze. I wypuszczamy tę nogę na matę. Przyciągamy lewą nogę do brzucha zgiętą w kolanie. Poruszajmy nią z prawej na lewą. Zobaczmy, co tu się dzieje. Proste plecy, ściągnięte łopatki. I łapiemy prawą dłonią tę lewą stopę. Lewe kolano wsuwamy pod lewy łokieć i przyciągamy tę zgiętą nogę do tułowia. Jeśli ktoś ma ochotę, wsuwamy stopę pod prawy łokieć. Tylko pamiętajcie tutaj o prostych plecach. Jak mają się garbić, lepiej tę stopę trzymać w dłoni niż wsuwać pod łokieć. Tak jest. I łapiemy naszą lewą stopę prawą dłonią. Lewa dłoń idzie za plecy. I zobaczmy, co tu się dzieje w tej lewej nodze. Próbujmy ją wyprostować delikatnie. Pochylmy trochę ciało do tyłu, do przodu. Powędrujmy.
Oddychamy. Tak jest. Bardzo fajne naciąganie. I wypuszczamy tę lewą nogę. Przechodzimy do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i delikatne zgięcia w jedną stronę tułowia, w drugą. Powędrujcie sobie tutaj tym ciałem, tak jak czujecie. Ponaciągajcie boki. Może jeszcze trochę zaspane. I krowa, pępek do maty, wdech. I kot wydech. Krowa wdech. I kot wydech. Jeszcze raz krowa wdech. I kot wydech. I przenosimy naszą prawą stopę po prawej stronie od naszej prawej dłoni. Przenosimy prawą dłoń po zewnętrznej stronie od tej prawej stopy. Delikatnie odsuwamy lewe kolano. I pozwólmy tu miednicy swobodnie, jak najniżej opaść do maty. Pobujajmy się z prawej na lewą. Pozwólmy się tu wszystkiemu dobrze usadzić. I oddychamy. I jak będziecie gotowi, podnosimy tułów, ramiona proste do tyłu, ściągnięte łopatki. I jeszcze bardziej dociskamy miednicę do maty. Można dać ramiona do góry, pogłębić to wygięcie, tak jak czujecie, żeby było miło. I skręcamy się w prawą stronę, lewa dłoń się odpycha od prawego kolana, prawa dłoń na lewym udzie i delikatny skręt w prawą stronę. Jeszcze jeden oddech. Odkręcamy się. Obie dłonie po lewej stronie od naszej prawej stopy. Prawą nogę odsyłamy do tyłu, do klęku podpartego. I w klęku podpartym okrężne ruchy tułowiem. Łagodne przejścia z krowy do kota. Powędrujmy po takich szerokich okręgach. I w drugą stronę to samo. Oddychamy.
Uspokajamy ruch. Lewą stopę przenosimy po lewej stronie od naszej lewej dłoni. Lewą dłoń przenosimy po lewej stronie od naszej lewej stopy. Odsyłamy leciutko prawe kolano do tyłu. Opuszczamy nisko miednicę. Powędrujmy sobie tu troszkę. Poczujmy tę pozycję. Pozwólmy miednicy opaść jak najniżej do maty. Powginajmy się tu troszkę. Poczujmy to swoje ciało, na co ono ma ochotę. I kiedy będziecie gotowi, podnosimy tułów, odsyłamy ramiona do tyłu, ściągnięte łopatki, jeszcze bardziej obniżamy miednicę. I można też ramiona przenieść do góry, pogłębić troszeczkę wygięcie, jak macie ochotę. I skręcamy się w lewą stronę. Prawa dłoń odpycha się od lewego kolana, lewa dłoń na prawym udzie i delikatne skręty w lewo. Długie, swobodne oddechy. Skręty też. I odkręcamy się. Obie dłonie po prawej stronie od naszej lewej nogi. Lewą nogę przesyłamy do tyłu, do klęku podpartego. I w klęku podpartym przenosimy naszą prawą nogę na lewą stronę prostą. Patrzymy przez lewe ramię na naszą prawą stopę po lewej stronie. Naciągamy bardzo fajnie prawy bok. I to samo od drugiej strony. Przenosimy lewą nogę na prawo. Patrzymy na naszą lewą stopę przez nasze prawe ramię. I oddychamy. I wracamy nogą do klęku podpartego. Kolana na szerokość maty, stopy połączone. I opadamy pupą na pięty. Wyciągamy ramiona daleko przed siebie, jak najdalej się da. Naciągamy boki, naciągamy ramiona i opuszczamy głowę zupełnie luźno między ramionami. Długie, swobodny oddech. I wdrepczemy sobie dłońmi w lewą stronę. Maksymalnie ile się da. Ile czujecie, że jest przyjemnie. I tu możemy zostać chwilkę. Możemy też jeszcze położyć naszą prawą dłoń na lewej. Troszeczkę jeszcze pogłębić to wygięcie.
I oddychamy. I drepczemy dłońmi w prawo. I to samo. Kiedy dojdziemy do naszego maksimum tutaj, jeszcze możemy spróbować położyć lewą dłoń na prawej, a głowę luźno między ramionami. I zostańmy tu chwilkę. I wracamy dłońmi przed siebie. Jeszcze raz naciągamy wszystko maksymalnie. Głęboki oddech. No i wszystko już super luźno puszczamy. I zostańcie sobie tutaj ile chcecie. Albo przejdźcie sobie na plecy do szawasany, żeby się jeszcze chwilkę zrelaksować. Mam nadzieję, że to był miły start dnia. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Cudownego dnia Wam życzę. Pa, pa.